Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić maślane bułki do hamburgerów. Takie mleczne maślane bułeczki są świetne do kotletów z grilla, ale sprawdzą się również jako pyszne bułki śniadaniowe. Smakują z wytrawnymi i słodkimi dodatkami. Przygotowujemy ciasto na bułki. Do ciepłej wody, ciepłego mleka i cukru dodajemy drożdże. Odstawiamy na kilka minut do spienienia. Pamiętajcie, by mleko i woda nie były ani zbyt gorące, ani za zimne, bo drożdże nie będą pracować. Płyn ma być przyjemnie ciepły. Spienione drożdże dodajemy do mąki wymieszanej z solą. Zagniatamy ręcznie lub przy pomocy miksera z haczykami do ciasta drożdżowego. Jeśli wasze bułki zazwyczaj wychodzą suche i twarde, pamiętajcie, że ciasto drożdżowe należy długo i dokładnie zagniatać. Mikserem będzie szybciej, ale jeśli wyrabiacie rękoma, powinno to zająć około 15 minut. Stopniowo dodajemy roztopione masło. Jeśli lubicie domowe bułki, po tym filmie zobaczcie mój przepis na śniadaniowe bułki pszenne, bardzo chrupiące. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Gdyby ciasto było trochę za luźne lub klejące, można trochę podsypać je mąką. Powinno być mięciutkie i delikatne, takie jak ciasto na domowe drożdżówki. Zakrywamy i odstawiamy na 60 minut do podrośnięcia w ciepłe miejsce. Odgazowujemy. Ciasto dzielimy na 16 części i formujemy bułeczki. Z podanych składników upieczecie dużą, familijną porcję bułek, idealną na grillowanie, ale takie bułki możecie też zamrozić na później. Można też przygotować bułki z połowy porcji, ale zapewniam, że domowe bułeczki naprawdę szybko znikają. Jeśli chcecie, by wasze domowe hamburgery były naprawdę wyjątkowe, przekrójcie gotowe bułki na pół i zrumieńcie na patelni z niewielką ilością tłuszczu. Taka chrupiąca wewnątrz, ale miękka i puszysta na zewnątrz bułka przeniesie każdego hamburgera na wyższy poziom. Bułeczki można formować w dłoniach lub na stole.
Odkładamy do podrośnięcia na 35-45 minut. Mieszamy jajko z wodą i smarujemy bułeczki. Do takiej glazury świetnie przyklejają się ziarna sezamu, a poza tym to dzięki niej bułeczki są charakterystycznie rumiane i lśniące. Posypujemy sezamem. Jeśli za nim nie przepadacie, możecie go pominąć. Pieczemy w 180 stopniach około 15 minut. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Zobaczcie też przepis na moje śniadaniowe bułeczki pszenne. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!